Cześć, słuchajcie, sprzątając dzisiaj gołębnik, jeden z przedziałów gołębnika, postanowiłem, że nagram taki krótki film i z taką informacją do Was, czy Waszym zdaniem jest sens sprzątania, oczywiście gołębników jak najbardziej tak, ale czy u Was w hodowli sprzątacie, zmywacie ze ścian ten pył taki, który się osadza. O, zobaczcie, widzicie, to jest ten pył, który się osadza. Czy Wy na Waszym gołębniku sprzątacie, zmywacie właśnie ten pył? To wszystko potem osiada na drogach oddechowych gołębi, a w gołębniku lotowym jest to jak najbardziej niewskazane. Ja co prawda tutaj ten przedział zagospodarowany jest na razie przez gołębie przeznaczone do lęgu, do rozpłodu, ale gdyby był to gołębnik typowo lotowy, na pewno w sezonie, najlepiej przez cały rok oczywiście, żeby on wyglądał w taki sposób, żeby tego pyłu nie było na ścianach. To jest bardzo ważna rzecz i to się wszystko wiąże później z drogami oddechowymi, a wystarczy, tak jak mówię, zrobić, przetrzeć to. Ja na przykład wziąłem gąbkę z wodą, z tym środkiem Nobachtel. On niszczy wszelkiego rodzaju wirusy, no wszelkiego rodzaju patogeny, tak, grzyby i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ale nie musicie kupować na przykład takiego środka, możecie sobie zastosować zwyczajnie letnią czy tam ciepłą wodę i dolać do niej zwykłego octu. To też jest skuteczny taki środek, który dezynfekuje powierzchnię. Wszystko posypałem jeszcze kredalem. Tutaj prezentuję Wam ten środek. Mięta Lux mocny, czyli ogólnie taka posypka do podłóg. I ja to robię w taki sposób, że mam taką rękawicę, zwykłą rękawiczkę. Jak widzicie, są jakieś tam prześwity, otwory. Wsypuję to po prostu dłonią do środka i potrząsając nad półkami tutaj.
Rozpruszam to taką metodą, taka mgiełka się robi. O, może tak powiem. I fajnie to się osiada wszędzie tu na podłodze. Osobiście uważam, że jest to dobra rzecz, ale tylko w okresie, proponuję stosować to tylko w okresie na przykład jesienno-zimowym, raz w tygodniu, czy tam po sprzątaniu gołębnika, bo jednak mimo wszystko to jest taka jak właśnie kreda i ona jak widzicie, i to też jest, zawiera w sobie jakiś tam pył, więc z tym też nie ma co przesadzać. Fajny, mocny, miętowy zapach. No i co? No i jak widzicie, ściany po wymyciu odzyskały pierwotny kolor. Tutaj jako ciekawostkę jeszcze mogę powiedzieć, że jest to taka podkładka pod karmik, czyli tu ustawiamy karmik, tu są plastikowe takie ruszta i gołębie podczas jedzenia z takiego karmika te ziarna, które spadną, no to nie jedzą tych ziaren zainfekowanych, że tak powiem, gdzie to wpadnie w kał, tak? Tylko te ziarka spadają niżej i podczas sprzątania ja to po prostu wysypuję. Że gołębie pobierają tylko czystą karmę, ten kał nie leży gdzieś, ta karma nie leży gdzieś w kale. Młode zostały już pozabierane. Tu jeszcze zostały dosłownie jakieś tam pojedyncze sztuki. Słuchajcie, jeszcze przypomniała mi się jedna rzecz. Korzystając z tego, że jestem akurat na gołębniku, to chcę Wam powiedzieć o jednej rzeczy, a mianowicie o tych wkładach. Może tu lepsze światło będzie. O tych wkładach. Ja tu zastosowałem takie wkłady filcowe. To jest filc, ale jak widzicie, gołębie ten filc zrywają nogami i powstają takie kudłaki, że tak powiem, i powstają takie po prostu dziury. Także takie wyjście z filcu jest no, na jeden lęk młodych. I trzeba po prostu wkładać w miskę jakiś tam nowy filc. Najlepiej byłoby stosować po prostu matę kokosową, bo jest ona twardsza i trwalsza. No wiadomo, cenowo też będzie się różnić, bo to jest lepszej jakości produkt. No ale to używam praktycznie u mnie pierwszy rok i no jak widzicie, efekt nie jest źle, ale dobrze też wcale. Także myślę, że w przyszłym roku po prostu postaram się użyć tych mat kokosowych typowo właśnie. One są takie grubsze, fajniejsze, trwalsze w użyciu. No i teraz zawołamy gołębie z woliery, żeby przyszły na przedział.